Czy wam coś kurwa w głowie nie...
Otto, to ja mam pytanie. Nie ma grawitacji, tak?
Nie ma grawitacji, nie ma.
To co, to jakim cudem, że tak powiem, jak podniosę sobie jabłuszko do góry i puszczę, to jabłuszko spada na ziemię?
Masa i ciężkość, człowieku, masa i ciężkość. I to tak samo, ja, ja mam tu taki filmik, co bym wam go musiał puścić, tylko to jest po, od inżyniera niemieckiego, który te wszystkie pokazuje na tym, ale tłumaczenie, to byście musieli słuchać go, co on godo tamto i tłumaczenie se wyczytać.
No dobrze, ale to w takim układzie zgodzisz się ze mną, że w momencie, jeżeli ciało, to według, według pierwszej zasady dynamiki Newtona, że ciało, jeżeli porusza się ruchem jednostajnym, yy, prostoliniowym, to albo na ciało nie działa żadna siła, albo na ciało musiała poprzednio zadziałać jakaś siła. To teraz, albo przepraszam, czy albo na, na ciało działają siły równoważące się.
I?
To powiedz mi w takim układzie, jeżeli jabłko spada, że tak powiem, z jakimś przyspieszeniem na ziemię, to znaczy, że na jabłko działa jakaś siła. Czyli nie może tam tylko i wyłącznie być masa, tylko musi być jakaś siła wywoływana przez tą masę. To powiedz mi w takim układzie, na jakiej zasadzie, co, co w takim układzie powoduje, że jabłko spada w dół?
No, ale to słuchaj.
Jaka siła?
To ja ci to teraz normalnie logicznie.
Jak taka siła by się nazywała?
Słuchaj mnie, człowieku, jak normalnemu, logicznemu człowiekowi. Jak wejdę na dach, mam dziesięć metrów do ziemi i mam kulkę, dajmy na to półkilogramową, to teraz nawet moja logika, jeżeli ta kulka puszcza, to ona nie będzie spadała do tej ziemi przez te dziesięć metrów tą samą szybkością, że na przykład ja ją puścił z ręki, ona miała pół metra na, na sekundę, tak powiem. No i ona spadnie po tych dziesięciu metrach też szybkością pół metra, tylko ona przyspiesza, rozumiecie? Przyspiesza to, bo ten ciężar i ta odległość, którą ona musi pokonać, jest coraz szybsza. No tak samo człowiek wyskakujący z samolotu, yy, yy, lotnicy, wszyscy wiedzą.
Odległość jest coraz szybsza? Czekaj, czekaj, bo coś mylisz.
Nie, odległość.
Powiedziałeś, że... Powiedziałeś, że...
No jak jakiś opór
Czekaj,
Słuchaj,
powietrza, to ty dopczysz,
czekaj, bo ja już,
słuchaj mnie,
gościu,
ja już
słuchaj mnie,
kurwa.
ten.
gościu, teraz jak, słuchaj mnie, wyskoczysz z samolotu,
Poczekaj chwilę, poczekaj. Oto.
Poczekajcie, niech Otto wytłumaczy.
A jak kurwa z, jak z spadochronem wyskoczysz, to jesteś coraz szybciej, przyspieszasz się, powiedz mi, no.
no to ja ci wytłumaczę to. Słuchaj, w powietrzu. Tak, ale przyspieszysz do pewnego momentu, słuchaj, przyspieszysz do pewnego momentu, gdzie się zrówna ten, ta gęstość tego powietrza, które cię przepuszcza, będzie równa i będziesz po prostu już potem spadał tylko ze sto dziesięć na godzinę, już nie będzie większej.
Ze spadochronem.
Może jeszcze jak coś tam ręką poruszysz, to znowu się ta szybkość jak gdyby zmniejszy na, na dziewięćdziesiąt, bo żeś rękę rozłożył i był większy.
No dobrze, to wy, wy, wyjaśniłeś nam ładnie opór powietrza, to teraz wróćmy do grawitacji.
Ludzie.
To co ma w takim układzie jedno do drugiego? W tym wypadku.
Bo nie ma grawitacji, jest ciężar i oporność, ciężar i niby masa, tak samo coś...
To, to...
Słuchaj, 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 ciulasie jeden, jakbyś miał jakiś rozum człowieka, to byś poszedł i nie wyśmiewał się, tylko sam sobie to spróbował i wtedy zacząłbyś się zastanawiać, spróbowałbyś na jakiś numer wejść, bo jeżeli to jest numer, to na, ka- na każdy numer możesz sobie wejść. Rozumiesz, możesz, bo jakiś tam będzie kod i sobie wejdziesz. Na te numery są zastrzeżone i jak powiem ci jedno, nie wiem w jakim kraju, bo u nas w Niemczech było na początku, teraz już właśnie to, to nie jest, ale na początku było, że jak żeś próbował na ten numer wejść, to po prostu powiedział, na czerwono ci się wyświetlił taki Warnung, Sie sind nicht befugt, auf diese Nummer einzugreifen i telefon kurwa się wyłączył mi. Całkowicie zgasł.
Jo kurwa wtedy, no, no i co się śmiejesz, dupa się, co
Nie mogę.
I to były,
Wyrzućcie mnie
się śmiejesz?
to były, rozumiem, ale dlaczego się naśmiewacie z człowieka?
stąd, kurwa. Nie mogę.
Słuchaj mnie,
NASA mu wyłączyło
Rozumiem, że to są
słuchaj mnie
telefon.
osoby zaszczepione, tak?
człowieku, poczekajcie jeszcze chwilę, bo się naśmiewacie.
I ty je widziałeś, te osoby zaszczepione po tych numerach Bluetooth, tak? W telefonie, czy jak?
Tak, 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 właśnie. Ci, co mają M R N A, nie wszystkie zaszczepione mają to w sobie. To jest jak gdyby, nie wiem jak to nanochipy, czy co to nazywają, to ma swój numer. I to czeko, słuchajcie ludzie, się śmiejcie ze mnie jak se chcecie. Ja wam mówię tak, zaszczepieni ludzie, którzy mają te numery w sobie, to jest to tak, że czekają, słuchaj, zamknij się debilu, to czekają tylko na pewny sygnał.
Kurwa, wreszcie się dowiedziałem, że mam numer W I N. Kurwa stara pało i nie obrażaj ludzi, bo kurwa nie jesteś panem świata, bo jesteś kretynem jebany.
No bo jesteś debilem, jesteś debilem, jesteś dla mnie debilem.
A ty jesteś pierdolniętym, nienauczonym kultury pajacem. Naucz się kultury najpierw, chamie jebany.
Debilu, zamknij się, zamknij się debilu.
Może sobie list napiszcie do jeden do drugiego i tam sobie wypiszecie wszystkie inwektywy, jakie chcecie.
Bo pie...
Ty, wściekły, wściekły, ty
Wiecie co, ja tak mówię, powiem wam teraz,
Mam prośbę o
uważaj, bo on ci numer zaraz
Ja, ja,
zachowanie
zeskanuje.
ja, ja,
powiem
kultury na tym
przerywnik,
wam teraz, na świecie się teraz, no, na świecie się
kanale, bo skończymy live'a.
przerywnik reklamowy.
teraz tak zrobiło, że każdy się taki mądry zrobił.
No.
Kurwa, co to on nie jest mądry, on będzie wszystkich tym tam. Ja nikogo nie próbuję tu powiedzieć, że jestem najmądrzejszym, tylko próbuję wam tą prawdę powiedzieć, żebyście ją sami sprawdzali, ale wy kurwa nie sprawdzacie i no chcecie drugiego człowieka, kurwa, nie wiem, poniżać.
Ja, przerywnik,
Jak nie jesteś najmądrzejszy, jak oszukałeś system i potrafisz, no oszukałeś, no najmądrzejsi tego świata tak zaszczepili, wszczepili te numery, żeby nikt
przerywnik reklamowy. Ogłoszenia.
Po co dzwonisz, no?
gówno widział.
<laughs> Kurwa.
No.
No, OTTO.
Morze
Ja się...
On
Kaspijskie jest
No nie, nie
myśli, że
bezodpływowym jeziorem i nie ma połączenia z
mogę.
OTTO.
oceanami ani morzami. Dlatego Morze Kaspijskie nie ma przypływów i odpływów.
Ale no to, to już musi być, słuchaj, ty, ty, ty,
O, no właśnie, i to cię powinno zastanowić. Czemu akurat musi mieć połączenie z tym i z tym, żeby to działało?
no, no właśnie, no, słuchaj, wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego? Bo ja wam mówię cały czas, że to, że ziemia, że woda odpływa i widzimy odpływy, to są te wiry. Ziemia zaciąga powie, ta woda, a tam, gdzie nie jest połączono, no i się śmiej, dupa cię jeden, bo nie wiesz, nie.
Jest to prawdopodobna teoria.
Ktoś, od... Ktoś jak w wannie wyciąga korek i spuszcza trochę wody, a później nalewają.
I słuchaj, a tak, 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 ziemia wciąga
Siorbają tam z jądru ziemi.
Słuchaj, to jest wszystko by design.
wodę.
To wy
Siorboju.
O Jezus, on jest taki
twierdzicie, że wszystko się tam samo podziało.
Ziemia wciąga wodę co sześć godzin i potem znowu ją wypluwa, znowu ją wciąga, znowu ją wypluwa.
zabawny.
I tak są te
Dlaczego chleb
A gdzie jest
przypływy i odpływy.
to sześć godzin?
dowód? A mam pytanie, a gdzie jest dowód na to, że Ziemia wciąga wodę?
By design.
Kurwa, są trzy, wyjdź sobie na internet, za, ile, ile jest wirów na świecie. Wejdź sobie, trzy są wiry na północy, gdzie jest...
Gdzie jest dowód na to, że Ziemia wciąga wodę?
To na pół... A wie, ty mnie możesz, wiesz co ci mówię, słuchaj mnie tumanie, ciebie wcale nie słucham, ty sobie możesz tu gadać jakimś dzieciom, albo ci, co cię słuchają.
Ja patrzę, ja patrzę, OTTO, ja ciebie od trzech lat obserwuję, jak ty miałeś jeszcze tego przyjebanego kolegę, co kurwa w oczach kosmitów szukał.
No i od trzech lat, tylko że jestem od półtorej roku na tym, to ciekawe jak tyś mnie obserwował, tyś
Wam się nie
Dobra,
przyszedł trochę tu
polepszyło, wam się
dobra, już, już, chłopaki.
do domu.
pogorszyło, wam się jawnie pogorszyło. Tutaj trzeba dobrego psychiatry, a nie kurwa.
Debilu jeden. Debilem jesteś dla mnie. Słuchaj, mogą cię słuchać.
Ciebie mogę być, dla ciebie mogę być nawet rakietą orbitalną.
Jak chcą cię słuchać, to niech cię słuchają.
Jest mi to obojętne, kim ty jesteś dla mnie, albo ja dla ciebie, bo jesteś pierdolnięty.
Ale ty jesteś debilem dla mnie, bo próbujesz ludzi oszukiwać dali i sam nie wiesz, o czym gadasz
OTTO.
Ty po prostu, ty
i to wiesz to.
OTTO, to może to pogadamy sobie może o tych wpływach, co?
po prostu jesteś, po prostu jesteś człowiekiem o niskiej inteligencji.
Może pogadamy sobie o tych wpływach, co? Bo ja mam w takim układzie, ja mam wyjaśnienie, które może cię usatysfakcjonuje w pewnym stopniu.
No, odpływy i przypływy.
No
No
Co na to powiesz?
Jakby wyjaśnień, to myśmy się nasłuchani.
powiedz, powiedz. No.
Słuchajcie, sprawa wygląda następująco. Przede wszystkim, jak możecie się domyślić, yy, znaczy, <laughs> no to też pewnie będziecie od razu mieli ten, że, że tutaj zakładam jakieś rzeczy. No ale załóżmy, że księżyc istnieje i gdzieś tam jest, że tak powiem sobie, w tej przestrzeni kosmicznej, no nie? I teraz tak, yy, tak jak już ustaliliśmy, istnieje siła grawitacji i ponownie, żeby, żeby tutaj ugodzić wszystkich, no.
No to już, słuchaj mnie, nie, słuchaj mnie, słuchaj mnie człowieku, nie tłumacz, bo słuchaj, to nie tłumacz mi, jak ja wyjdę, zaczniesz ludziom tłumaczyć, znowu z tą skurwiałą pokoju.
Ale nie rozumiesz zasady w ogóle, na czym my teraz dyskutujemy.
Ale nie, ty tym, słuchajcie, ja mam teraz, słuchaj, słuchajcie, no jest tu, jest tu taki, taki film i to z Brazylii, słuchaj, w Brazylii yy, zesz, yy, złożyło się piętnastu ludzi, pokazuję to na live'ie teraz, balon, nadmuchali helem, kamera do tego, nawet dali takie oznaczenia, żeby każdy wiedział, żeby nie myślał, że to jest od nich, to dali taki znaczek tu z przodu, na tak się to jest wyższać i się okazuje, że Ziemia jest płaska i cały czas horyzont na wysokości oczu.
Patryk, weź proszę, się wypowiedz.
I pośli nie wiadomo, nie pisze tu na jaką wysokość, ale to możecie, jak chcecie, to ja wam mogę puścić ten film. I co? I puszczam wam ten film i znowu będzie, no bo to tam, wiesz, oni to skaso, jakoś inaczej zrobili. No to o co tu chodzi na tym świecie, ludzie? Wy chcecie dowodów, ja już tyle dowodów pokazywał i dali, te dowody was nie obchodzą. To po plecach schodzi, bo ty masz takiego zacietrzewienie.
Ty nie masz żadnych dowodów, ty puszczasz film, a my nie chcemy oglądać bzdurnych filmów, bo filmy to se możesz robić, wiesz.
Ale to ja ci dowody pokazuję, słuchaj, wzory, wzory człowieku, wzór ci pokazuję
Ja mogę ci zrobić film.
Ale pitolasz się, chłopie, nie na temat, no i zmieniasz temat, no.
i ty dalej w to nie wierzysz.
Tego nie rozumiesz.
No słuchaj, jak jest ktoś debilem, to, nie prze...
Ja?
to nic nie dotwier do niego. No i o co chodzi? Kim jesteś? Mogę
No
Tego
ci otwarcie powiedzieć.
właśnie, jak jest temat,
też do ciebie nie...
Debilem, debilem jesteś.
kurwa, o życiu hodowli, życiu jedwabników, kurwa, to ty zmieniasz na, nie wiem, znaki, kurwa, płaskoziemców, no kurwa.
Debil stuprocentowy. No to jeżeli ja ci dowód naukowy podaję, podaję ci dowód naukowy, ty dalej w to nie wierzysz, kim jesteś? Kim jesteś, człowieku? Jesteś człowiek albo debilem?
Ale o czym była rozmowa w ogóle?
Jestem
O pomiarach czy o czym? Bo już, kurwa, naprawdę mnie szlag zaraz trafi, <laughs> kurwa.
No właśnie, to mówię tu, że ty, jak się was słucha, to nie wiadomo o co tu w ogóle chodzi, o co wy się w ogóle wadzicie. Żaden mimo, jak ktoś ma jakiś, słuchajcie, jak ktoś ma jakieś, ale czekaj, posłuchaj mnie, jak ktoś ma jakiś dowód na to i nawet naukowy, i nawet definicję wam podał, bo, bo z internetu definicja i powiem wam, że to było robione w próżni, ale to nam nie powiedzieli, to nam dali to, że mamy tak uważać, że tamte ciało jak spadło, bo to jest przyciąganie.
To tym dowodem naukowym Otto. Tym dowodem naukowym jest filmik z YouTube. No czy ty żeś oszalał?
Teraz słuchajcie ludzie, i, i mówi grawitacja na wszystko działo, ale w pewnych rzeczach potem nie działo. To znaczy morza przyciąga grawitacja, ale jeziora dupne jak Morze Kaspijskie, Bajkalskie, czy tu jest nawet na, na tym, tym Balaton, nie ma odpływów i też jest księżyc. Nie, po na to nie działa, bo to jest za małe. Jak Morze Kaspijskie jest za małe, człowieku? Że, i dlaczego tam nie ma odpływów i przypływów, a, na, a przykładowo potem następnie po stu dwustu kilometrach jest morze, na przykład, dajmy na to morze